Słuchaj, słuchajcie, wyobraźcie sobie, ktoś z was był w Łodzi? Słuchajcie, to wam powiem taką śmieszną sytuację. Pozdrowienia dla moich krajanów z Łodzi, dla moich wszystkich braci. Słuchajcie, dziękuję w ogóle, że przyjechaliście, kurde, z Łodzi. To jest naprawdę bardzo miłe, nie? Zwłaszcza, że nie ma wakacji, jest zimno. Nie ma problemu, to dawaj, już robię sobie z wami zdjęcie, poczekaj. I wrzucę, ej, i wrzucę to do siebie, dobra? Na Insta, okej? Ej, a mogę sobie z wami zrobić zdjęcie? W ogóle to też sobie wrzucę na Insta, nie? Dobra. Ej, a mogę poprosić o zapalenie wszystkich świateł tak na sekundę? Kurde, ja wam miałem... Nie, ty nie możesz.
Wszyscy ręce w górze! Przecież macie, wiem.
Dobra, słuchajcie, opowiem wam taką anegdotę związaną z tym pierwszym koncertem. Słuchajcie, wybieraliśmy generalnie tracklistę. No i zebraliśmy tam osiemdziesiąt siedem numerów. No jak wyliczyliśmy, że zagramy każdy tak mniej więcej dwie minuty, to wyjdzie, że zagramy tak trochę ponad dwie godziny, nie? Kurwa, jak graliśmy trzecią godzinę, musieliśmy uciąć dwadzieścia osiem numerów, bo kurwa jednak jesteśmy chujowi z matematyki, nie? Ziom, nie uciekłem, nie ma przed kim, dziś zrobimy pik, tylko znów nie wiem, gdzie mam dyskietki. Przebacz te nerwy, dobra, tu wejdzie hi-hat, wiesz, jeden beat, niech tak wejdzie, z vibe'em werbel znajdę. Nie ten, jest zbyt płaski tamten. Wiem, że ten tu zabrzmi teraz stopa. Stopa jest przecież, więc daj beat i połącz ziom to na M P C, to daj niski środka, przepuść przez lampy, kocham old school.